Jesteśmy w Rabie Wyżnej w lesie. Jesteśmy na parkingu przy tutaj przy tym punkcie grillowym i zaczynamy spacer. Idziemy do góry drogą przez las w kierunku najpierw zbiornika wodnego. Tutaj po lewej jest wiata z miejscem na grill. Pierwszy mostek, mostek jest nowy. W tym miejscu po lewej kiedyś była wiata z sadzonkami. Powyżej tam w lesie jest duża szkółka leśna. My idziemy dalej drogą. Po prawej stronie pastwisko. Po lewej stronie dalej strumyk Kosiczne. Po lewej stronie punkt czerpania wody, powyżej zbiornik, a na prawo, a po prawej pastwiska. Dawniej, jeszcze w zeszłym roku, tam była stara stodoła, gdzie można było zostawić krowę albo owce. Dawniej w tamtym miejscu tam była bacówka. W latach dziewięćdziesiątych górale tam wypasali owce, można było na miejscu kupić góralskie serki łoscypki. Po lewej zbiornik wodny i zbiornik wodny pięknie zamarznięty. Tutaj od kilku lat bytują bobry. Bobry przytkały tutaj odpływ i zrobiło się drugie rozlewisko. Jeżeli bubr tutaj teraz jest, no to siedzi pewnie w norze z wejściem pod lodem. Idziemy dalej. Po lewej stronie, po lewej stronie kończy się ogrodzenie od punktu czerpania wody. Po prawej stronie ten gęsty las. Kiedyś tutaj musiał być sad, ponieważ jest tutaj jeszcze kilka zdziczałych jabłonek, innych drzew owocowych i leszczyn. To prawdopodobnie jeszcze z czasów funkcjonowania majątku. Idziemy dalej. Po prawej stronie jeszcze są pastwiska. Widać, widać będzie nowe ogrodzenie. Jeszcze wykorzystuję elementy starego ogrodzenia gdzieniegdzie. W latach dziewięćdziesiątych tutaj był pszczelarz. Stał tutaj taki kiosk, kiosk ruchu. Były ule.
Dawno te czasy minęły, ale jest tutaj nowe zagospodarowanie. Przechodzimy przez mostek. Kośliczna teraz będzie po naszej prawej stronie. Już doliną idziemy w głąb lasu, bo potem jest taki bardziej albo buki, dęby i las liściasty, a tu jest jeszcze taki fragment właśnie tak nad, nad samą rzeczką, taki gęstszy, gęstszy las, taki bardziej łęgowy. Tutaj zbliżamy się do dawnego kamieniołomu. A tutaj patrząc w prawo są kapliczki w dziuplach w drzewie. Jest tutaj drzewo od lat wyjadane przez dzięcioła. Teraz w tym miejscu jest figurka. Tutaj patrząc w lewo dawny kamieniołom. Ten kamieniołom tak co, z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych? Bo w dziewięćdziesiątych tutaj się już nic nie wydobywało.
Kamieniołom był eksploatowany w ciągu dwóch, trzech lat w momencie, jak pozyskiwano kamień na tą drogę. Czyli to była jednorazowa akcja, trwała może dwa, trzy lata. Wy-, wybrano kamień, zrobiono drogę mniej więcej do tego miejsca i już później kamieniołom nie był używany.
A kiedy to mogło być?
Początek lat sześćdziesiątych.
sześćdziesiątych aż. No okej.
W momencie, jak Edziu się tutaj sprowadził i zaczął rządzić tutaj <clears throat> od sześćdziesiątego chyba pierwszego roku,
Okej. No i oczywiście nie mówimy o tej drodze w takim kształcie jak dzisiaj, bo teraz ona była kiedy tam w dwutysięcznych jakoś robiona. Tylko w tym takim stanie, jakim jeszcze pamiętamy z lat dziewięćdziesiątych.
miejsca była taka w miarę brukowana, przynajmniej wyłożona kamieniem, a tutaj dalszy ciąg tej drogi była to tak zwana droga dylowana, czyli z poprzednich takich żerdek poskładana, umocniona i ta droga w takim kształcie dylowanym przetrwała jeszcze do, myślę, końca lat osiemdziesiątych.
No tam reszt, resztka drogi dylowanej tam do Trzech Kamieni to jeszcze miejscami była w latach dziewięćdziesiątych.
A szła w prawo, do Trzech Kamieni w lewo nie szła. Tam była taka zwykła leśna droga.
No była.
Niby są jakieś takie kolejki.
To tak, ale tam potem nie będzie przejechane dalej. W wodzie tutaj był bród przez rzekę, a teraz jest tutaj zbiornik przeciwpożarowy. No i takie też szersze, szersze miejsce na składowanie drzewa i jakiś plac manewrowy. A po prawej taki gęsty, gęsty las świerkowy. Tam jakby wejść do góry, są tam jeszcze pozostałości po szkółce, takie resztki siatki ogrodzeniowej i słupki. Myślę, że to tak wygląda jeszcze od lat dziewięćdziesiątych, więc to też jakiś relikt lat siedemdziesiątych, może, może wcześniej.
W latach sześćdziesiątych w momencie jak wybudowano tą drogę na harkabuz, tą, która w tej chwili jest asfaltowa, a na początku była brukowana granitem, to przez szczyt góry zrobili przecinkę leśną, wycięli drzewa po prostu. No i w momencie jak pierwszy taki jesienny, czy tam już zimowy huragan przyszedł, huragan, no może taki huraganek, to jak zaczął czesać ten las tam od góry, to wyczesał aż tu do dołu, mniej więcej do tego poziomu, gdzie w tej chwili idziemy. I nałaba, nałamał tyle drzewa, które przerobił na drewno, że wszyscy pracownicy z leśnictwa Raba Wyżna, żeby to posprzątać, pracowali przez dwa lata. Więc cały pozostały las leżał sobie odłogiem i rósł w spokoju. Natomiast drewno było pozyskiwane tutaj i tą drogą, która wtedy na tym, na tym fragmencie była drogą dylowaną, został wywożony na dół. Tam dwa kilometry poniżej było składowane to drzewo i samochodami został wywożony na różne sąsiednie tartaki. Samochody wtedy, jakie były stosowane do wywózki drzewa, były to czechosłowackie Pragi, które praktycznie w górach jako jedyne spełniały swój, swoje zadanie i świetnie się do tego wywożenia drewna z lasu nadawały.
Czyli do, do tego miejsca jeszcze tutaj była droga tym, tym śladem, którym idziemy teraz, tym przebiegiem, bo tu się zbliżamy do tego miejsca, które tam na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych jakoś ta nowa droga tam była przerobiona w lewo do Trzech Kamieni, a stara droga szła bardziej tam na, na prawo. Czyli do lat sześćdziesiątych to to była jakby droga na, bardziej na harkabuz niż ta, która jest obecnie.
Główna droga na harkabuz, tak, bo tej drogi, która w tej chwili w nowej postaci, to jej po prostu nie było. Tam wtedy rósł stary las, szumiał i chodziły tam jelenie, dziki. Chociaż jeleni i dzików właściwie w Rabie nie pamiętam z lat sześćdziesiątych, natomiast stada saren, które koło leśniczówki się pasły na starych polach P G R-owskich, to liczyły spokojnie Tak z obserwacji, z pamięci, co, co, co pamiętam, to myślę, że takie stada po sześćdziesiąt osiemdziesiąt sztuk sarenek wychodziły wieczorem na, na, te, na te pola i tam żerowały do rana.
No i spotykało się wilki, a dziadek podobno nawet tutaj niedźwiedzia spotkał.
Podobno. Natomiast jak ja byłem małym dzieckiem, w wózku zapatulony, to poszliśmy z moją mamą, czyli babcią Helą i jej siostrą Teenią. Wyszliśmy dosłownie dwieście metrów powyżej leśniczówki i dwa wilki nas jak gdyby obchodziły. Czy nie wiem, czy miały ochotę na moje młode mięsko, czy tak tylko, ale generalnie jeden, jeden podchodził taki większy od potoka, a drugi z góry nas zaganiał. No i Hela tam na szczęście wymyśliła coś takiego, taki miałem kocyk w biało-czarną kratę. Zaczęła machać tym kocykiem, oczywiście chyba pokrzykując, <laughs> i wilki się ewakuowały. Ale generalnie no, dzięki temu moje, moje młode mięsko się zestarzało i w tej chwili <laughs> dalej chodzę po lesie, no a wilków nie ma. Też wtedy z tamtych, bo to była taka ciężka zima, jest taki, taki wspominek, nie pamiętam, czy to jest prawda, nie, nie weryfikowałem tego nigdy. W Jabłonce stado wilków podobno zagryzły leśniczego. I wtedy tutaj po tym terenie chodziły takie watachy, tam po parędziesiąt sztuk tych wilków. No i oczywiście był z tym problem, bo no nie było odważnych, żeby się za to zabrali. I ponoć żołnierze z szóstej Pomorskiej Dywizji Powietrzno-Desantowej zrobili desant na te wilki. Więc wyczuli, gdzie one tam są. I na całe to stado jak gdyby spadochroniarze zostali zrzuceni i przy pomocy broni maszynowej, czyli tam A K sześćdziesiąt siedem, je rozstrzelali. Być może, że jak oni tak z góry zaczęli lecieć i strzelać, to wilki po prostu uciekły.
Myślę, że jest, myślę, że jest to piękna legenda.
Może coś prawdy w tym jest, bo w każdej legendzie jest coś prawdy, tak jak w każdej bajce. W każdym razie leśniczego z Jabłonki zagryzły, podobno, i potem zostały rozproszone siłą, siłami wojska, Ludowego Wojska Polskiego.
Lu, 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 Ludowe Wojsko Polskie ruszyło z odsieczą.
Więc legendy są. Może gdzieś to jeszcze można zweryfikować, ale nie.
Zbliżamy się właśnie do Trzech Kamieni, do punktu, w którym łączy się Raba Wyżna, Bielanka i co? Harkabuz? Harkabuz. Na górze trzy takie duże kamienie ułożone i
A te trzy kamienie to chyba jeszcze czasy przedwojenne, gdzie myślę, że to było rozgraniczenie pomiędzy majątkami ziemskimi. Gdzie tutaj Raba Wyżna to, to był ten, ta posiadłość, gdzie tam właściciele mieszkali w pałacu. Natomiast harkabuz to już było, y, to była Orawa. Ja nie wiem, czy, czy dopiero to kiedyś
A, a Orawa to w ogóle już nie były jakieś tam Austro-Węgry?
nasze Austro-Węgry, to Polska też kiedyś ten, ten fragment był w Austro-Węgrach.
Bo tu jakoś chyba tam po wodnym dziale to chyba kiedyś granica w ogóle jakaś szła.
Była granica, tylko właśnie nie pamiętam dokładnie, ale gdzie my idziemy, to jest Raba Wyżna. Za trzema kamieniami to była Bielanka. I w prawo droga, tam już jest też teraz jakaś taka mocno przetarta, to jest harkabuz. A dawniej to była Orawa, czyli czeska strona. Droga do Bielanki jest przetarta.
No, ele elegancko.
Elegancko.
No i tutaj właśnie rzeczone trzy kamienie. Ile tu jest tak? dwadzieścia trzydzieści centymetrów śniegu.
Taki kamień, kamień, czy to taki jakiś beton?
Nie, to są kamienie. One są ociosane, a nawet są na nich jakieś inskrypcje takie wy... wycięte. Tylko już dość zatarte, ja, tam, ja się tam nigdy nic nie doczytałem. Możecie sobie zobaczyć filmik wcześniejszy mój stąd sprzed pięciu lat.
Jest, jest jakaś tabliczka
Tutaj przebiega żółty szlak. Tam się idzie w stronę do Raby Wyżnej. Tam się idzie na, na dział wodny i do miejsca, gdzie chyba...
mianem szlaku papieskiego.
No ale to nie jeden jest tutaj szlak papieski w okolicy. Tutaj coś, nie wiem, czy to są wiewiórasy, czy jakieś, czy jakieś ptaszki ślady. Sobie wejdziemy do środka. Tutaj jest. Można sobie o, zupkę ugotować. My skorzystamy tutaj ze stolika i spróbujemy polatać dronem. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Trzymane po kieszeniach baterie niestety miały siedem stopni, a żeby polatać trzeba nagrzać do przynajmniej piętnastu, tak się domaga. Więc jedną mam schowaną za pazuchę, masz drugą. Tutaj ten las się też zmienił. Drzewa po prawej wyrosły, po lewej drzewa wyrosły. Kiedyś taki młodnik był.
Pamiętam, jak dziadek już był na, na emeryturze, ale jeszcze chodzili z babcią i liczyli te korniki w pułapkach. Jaki tam poziom, gdzieś to się zapisywało potem i jak były pułapki na korniki.
I jest to...
Ale ten las tam się chyba wyłamał jakoś, jak były te...
Nie, jak, nie. Jak było dużo takich drzew, to się nie wyłamało.
Myślisz?
A jak zostało pięć, to pojedyncze sztuki się mogły wyłamać.
Się łamią. Wracamy. Oprócz straży leśnej nas jeszcze Land Rover minął. Czy się zaraz okaże, czy jakiegoś mandatu nam nie dali. Bardzo w to wątpię, ale...
No.